Państwa, które dokonały inwazji, brały udział w wojnach lub interweniowały militarnie w konfliktach w Wietnamie. 1. Francja od 1858 roku do 1954 roku najechała i skolonizowała Wietnam, ostatecznie pokonana w bitwie pod Dien Bien Phu w 1954 roku. Zmuszona do wycofania się zgodnie z porozumieniami. 2. Japonia od 1940 roku do 1945 roku okupowała Indochiny podczas II wojny światowej. Pośrednio doprowadziła do głodu w 1945 roku, w wyniku którego zmarło ponad 2 miliony ludzi. 3. Stany Zjednoczone od 1955 roku do 1975 roku bezpośrednio uczestniczyły w wojnie wietnamskiej. Przegrały po ofensywie Ho Chi Minha, wycofały się. Saigon upadł. 4. Korea Południowa od 1964 roku do 1973 roku wysłała około 300 tysięcy żołnierzy. Aktywnie wspierających USA, często brutalnych. 5. Australia od 1962 roku do 1972 roku wysyłała wojska wspierające USA w operacjach w południowym Wietnamie. 6. Tajlandia od 1965 roku do 1972 roku wysłała około 11 tysięcy żołnierzy do Wietnamu i udostępniła bazy lotnicze dla USA. 7. Nowa Zelandia od 1964 roku do 1972 roku wysyłała doradców, artylerię i personel medyczny wspierający USA. 8. Filipiny od 1966 roku do 1972 roku wysyłały zespoły medyczne, techniczne i budowlane wspierające amerykańskich sojuszników. 9. Kambodża, Czerwoni Khmerzy od 1975 roku do 1979 roku atakowali południowo-zachodnie granice i dokonywali masakr ludności cywilnej. Pokonani przez wojska wietnamskie w kontrofensywie w 1979 roku. Reżim ludobójczy został obalony. 10. Chiny w 1979 roku dokonały inwazji na północny Wietnam, poniosły poważne straty i wycofały się po miesiącu walk.